Hej moi kochani, witam was serdecznie na moim kanale. Chciałam was przeprosić, że nie ma filmów, że po prostu nie jestem też aktywna, ale to dlatego, że wiecie, pewnie też się domyślacie, że po prostu mam bardzo dużo nauki, a jak mam czas, no to po prostu za bardzo nic nie mam wsadzać, bo po prostu no, w domu za bardzo na hobby horsach nie jeżdżę, a też nie będę wsadzać jakichś takich głupich rzeczy, bo po prostu nie chcę, żeby one mi zepsuły vibe mojego kanału. Dzisiaj akurat spadł u mnie śnieg i wpadłam na pomysł, że w sumie zrobimy teren, jak pojadę na misi. Więc ogólnie bardzo się cieszę i potem może w sumie jeszcze wsiądę sobie na szarlotkę, ale nie wiem. Dobra, ja już wsiodłam misię i będziemy mogli już jechać. Okej, ja już mam misię na stanowisku. Moi drodzy, misia jest już gotowa, więc widzimy się, jak już będę na dworze. Okej, kochani, ja już jestem u siebie na podwórku i ogólnie zaraz będziemy już iść.
A więc tak, kochani, ja już ogólnie wróciłam z terenu. Przepraszam, że nagrałam wam tak mało, ale po prostu już jest mega zimno i też mam już mało baterii w telefonie. Więc to by było chyba na tyle. Ale jeszcze postaram się zrobić coś jutro, ponieważ jutro nie mam żadnych zajęć, więc jutro po prostu też wam coś nagram. Więc co, widzimy się w następnym filmie. Bye!